Twoja zdolność bycia empatycznym jest uzależniona od tego, na ile jesteś odblokowany, na ile się nie pozamykałeś, nie pozamrażałeś i w jakich miejscach. Nie jestem przeciwko żadnym środowiskom, tylko podaję przykład. Są osoby, które bardzo ujmują się za środowiskami tęczowymi albo na przykład bardzo chcą walczyć o temat aborcji. Ci ludzie bardzo chętnie jakby wspierają takie środowiska, tylko dlatego, że to są niektóre momenty w ich życiu, w których oni w ogóle mogą to zrobić. Czyli mogą kogoś w czymś wspierać, ponieważ większość rzeczy człowiek ma poblokowane. Wiesz na pewno, że nie idziesz dokonać aborcji, wiesz na pewno, że jesteś osobą na przykład heteroseksualną, więc cię to nie dotyczy, więc będziesz się ujmować, nie? Ale nie potrafisz się ujmować za takimi ludźmi i być współczujący dla ludzi w momencie, kiedy w danym temacie jesteś sam zamrożony i nie masz kontaktu ze sobą.